Cześć, nazywam się Alek i jestem Head of Coffee w palarni kawy LaCava. Dzisiaj przygotujemy sobie wspólnie kawy na bazie Super Tuscana. Super Tuscan to jest nasz blend składający się z trzech różnych kaw z Ameryki. Dzięki temu uzyskujemy profil smakowy, który przypomina czekoladę, orzechy, jest słodki, mało kwasowy i pasuje większości osobom. Przygotujemy sobie z niego espresso oraz klasyczne cappuccino. Do naszego espresso mielimy 20 g kawy i celujemy w około 25 ml espresso. 45 ml espresso. Poprawka. Ten blend jest średnio palony, aby podkreślić naturalne nuty, które znajdują się w kawie. Jak już wspomniałem, będą w nim dominowały nuty czekolady i prażonych orzechów. Średnio palona kawa zdecydowanie lepiej sprawdzi w trochę mniejszych kawach mlecznych, ponieważ przy większej ilości mleka mogłoby po prostu zniknąć w naszym napoju. Ale zacznijmy od espresso. Intensywność jest średnia, średnia do wysokiej. Ma nuty ciemnej czekolady, ale takiej około 50%. Nuty prażonych migdałów. Natomiast cappuccino mamy znowu taką trochę białą czekoladę, powiedziałbym. I to mi bardziej przypomina orzechy włoskie, które świetnie się sprawdzą w wszystkich kawach mlecznych. To tyle. Czołem.